Słuchajcie, trochę mi głupio, bo w ostatnim filmie na temat zegarka Zeblaze Vibe trzy G P S mówiłem, że nie dam już więcej szansy marce Amazfit i nie zobaczycie jej na mojej ręce. A tutaj niestety się złamałem i mamy oto Amazfit T-Rex. A skąd ta zmiana? No, no stąd, że ten badziewny Zeblaze, no po prostu to nie jest zegarek, to jest jakaś atrapa, która ma pewne funkcje smartwatcha, ale to na pewno nie jest funkcjonalny zegarek. A jak pamiętacie mój stary film, to miałem tego oto Stratosa, który się rozsypał, bateria padła, rozsadziła ekran, wcześniej te tutaj teleskopy wypadały cały czas, więc z jakością tragedia była, funkcjonalność super, jakość tragedia. A wracając do samego T-Rexa, to jest to smartwatch dość ładny, ale bez przesady, no nie jest to Garmin, trochę wygląda jak zabawka. Producent twierdzi, że ten zegarek ma aż dwanaście certyfikatów wojskowych, ale dla mnie to jeden pies, czy dwanaście, czy dwadzieścia, czy dwieście, bo i tak nikt nie sprawdzi, jakie to certyfikaty i ile tak naprawdę ich ma. Także to taki trochę bajer. Ekran to jeden i trzy cala AMOLED. Zegarek ma czternaście trybów sportowych oraz wodoodporność na poziomie pięciu atmosfer. Wracając też do samego ekranu, to ma opcję Always on Display, więc imituje prawdziwy zegarek. Co do baterii, to jest to trzysta dziewięćdziesiąt miliamperogodzin i starcza ona na dwadzieścia dni normalnego użytkowania, ale oczywiście bez włączonego pulsometru i bez włączonego trybu Always on Display. I dla tych aktywnych, którzy biegają i zostawiają czasem smartfon w domu, zegarek ma G P S a. Tyle od producenta, a jak jest naprawdę? I jak to w Amazficie? Wszystko gra. O, tutaj jest Always on Display, tak wygląda właśnie ten ekran. Niestety tylko dwie tarcze do wyboru. Tak wygląda jedna z tych tarcz po włączeniu. Tarcz jest multum, naprawdę setki do wyboru. Co ciekawe, w porównaniu z poprzednim zegarkiem, tym Amazfitem Stratos, tutaj ten pasek jest bardzo rozciągliwy, bardzo wygodny, naprawdę wydaje się taki mało solidny, ale jest nie dość, że solidny, to jeszcze bardzo wygodny. Te wszystkie tutaj łączenia, teleskopy, jest jakiś inny sposób mocowania. Wydaje się, że to tym razem wytrzyma, nie rozpadnie się za chwilę. Mimo że zegarek trochę wygląda tak zabawkowo, to nie, to naprawdę jest porządnie wykonane. Słuchajcie, nie ma co ukrywać, to jest taki Mi Band, tylko ładniejszy. I ma wszystko, czego oczekiwałem, czyli jak się telefon rozłączy, czyli zostawicie go w innym pokoju, czy odejdziecie za daleko, to wibruje zegarek, od razu widać, że go gdzieś zostawiliście, trzeba się rozejrzeć. Alarm działa jak należy, czyli można ustawić nawet rodzaj wibracji, ilość wibracji i tak dalej, więc cały czas wibruje, aż alarmu nie wyłączycie, więc super sprawa. Jak widzieliście mój poprzedni film, to tam w tamtym starym zegarku był problem właśnie z tym.
Ma różne tryby treningu, G P S, a ja z tych funkcji nie korzystam, ale wydają się spoko. Używki da się dostać za trzysta pięćdziesiąt złotych, więc też cena jest całkiem w porządku. Ekran Super AMOLED, więc nie ten transrefleksyjny jak w Stratosie, ale też daje radę i opcja Always on Display naprawdę fajnie wygląda, czyli przypomina prawdziwy zegarek, a nie zabawkę. Co do baterii, to tak jak mówiłem, czyli w trybie oj, oj, always, always. Co do baterii, to tak jak mówiłem, w trybie Always on Display wytrzymuje pięć dni, a bez tego trybu jakieś czternaście, więc dla mnie super. I poza standardową aplikacją Zepp warto sobie zainstalować też te Notify and Fitness, bo naprawdę rozszerza sporo możliwości zegarka. W standardzie nie ma na przykład automatycznych odpowiedzi, a tutaj w tym dodatkowym programie już jest taka opcja. No i moim zdaniem warto kupić ten zegarek, spełnia wszystkie moje oczekiwania i na razie na dłużej ze mną zostanie. I to by było na tyle, standardowo. Jeżeli materiał się podobał, to dajcie łapkę w górę i zostawcie suba. I do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!